Ojciec do domu nie chce puścić?
No nie, nie mogę kurwa się do domu dostać.
Nie możesz się do domu dostać.
A ona obniża mnie przez drzwi, kurwa, to ja mówię.
Jeszcze raz dziękuję dla Aśki, tak, za karmę i piasek.
Dla Gieni.
Dla, dla Asi, bo to Asia wysłała.
A,
Paczkę zrobiła.
z Niemiec?
Nie, z Polski.
Polski?
Z Francji.
A, no, z Polski.
Oj, ta działka, ta działka.
No, zrobiło się.
Emerytura cię pokonała, co?
No i
Picie pokonało.
Pieniądze.
I pieniądze.
nie, nie pobrałem wszystkiego.
A taki byłeś fajny facet, ale dojdziesz do siebie jeszcze.
Oj, to kurwa.
Na drugi rok.
Na drugą nogę.
O, kierownik
Co, wstajesz?
Nie, no, gdzie zostało.
Miskę jakoś sobie weź.
Nie, nie będę, bo mnie nie piję to nie.
Żadnej miski tu dla ciebie nie będzie. Miska.
Ale to witację to muszę być.
I śmierdzi.
Ja wiedziałem, jak ty w domu wymiotujesz. Odwyk, Machara, a to co ci gadasz o odwyk?
O, jaki odwyk? Od czego?
Co?
Od czego odwyk?
Od życia.
Od życia, tak.
O kurwa, to miazę kupiłem, przywiozłem.
Dobry jesteś? A co tam tak straszy tym światłem, ty, mruga tak?
No, ale... Ja...
Co?
No tak, żarówka słaba jest.
Tutaj też, czy nie?
Nie, to nie.
Co, Marcina nie ma?
No tam tylko. Nie.